Parę miesięcy temu rozmawiałem z moim dobrym znajomym, który pomaga kapłanom w kryzysach. I niesamowitą refleksję powiedział mi po latach takiego pomagania. 90% tych kapłanów w kryzysie ma przeróżne rodzaje kryzysów, ale łączy ich jedna rzecz. 90% z nich nie jest świadomych, nie przeżywa osobistej relacji z Jezusem. Nie przeżywa modlitwy, która byłaby głębokim, osobistym spotkaniem dzień po dniu. Źródło kryzysu? Tak. Dlatego święty Paweł daje nam konkretne rozwiązanie. Poszukajmy, posłuchajmy razem. List do Kolosan, rozdział 3, werset 16. Słowo Chrystusa niech was mieszka w całym swym bogactwie, z wszelką mądrością nauczajcie i napominajcie siebie samych psalmami, hymnami, pieśniami pełnymi ducha, pod wpływem łaski śpiewając Bogu w waszych sercach. Paweł cały ten trzeci rozdział pokazuje, czym jest życie nowego człowieka. Jako istotny, kluczowy element tego życia nowym życiem, zrzucenia starego, a przybrania nowego, Bożego życia w Chrystusie, to jest głęboka, osobista modlitwa. Słuchanie Bożego Słowa, czyli karmienie się tym, co Bóg do mnie mówi, słuchanie, ale też mówienie, śpiewanie nawet Bogu pod wpływem łaski w sercu. Słuchanie i mówienie. To niby oczywista rzecz, ale bardzo wielu z nas nie tak przeżywa modlitwę. Jakim cudem tyle tych kapłanów ma taki głęboki kryzys? Jakim cudem, modląc się brewiarz przecież codziennie, odprawiając mszę świętą, przyjmując Pana Jezusa w sakramentach, udzielając tych sakramentów, szafując sakramentami, oni nie mają osobistej więzi, nie mają osobistej relacji, takiej głębi więzi, bo nie ma też głębokiej modlitwy. Można te wszystkie rzeczy robić bardzo schematycznie. Wiemy, myślę, że każdemu z nas grozi to i doświadczył tego, jak łatwo spłycić modlitwę do pewnych zwyczajów, do pewnego takiego rytualnego odmawiania brewiarza, odmawiania modlitw, bycia na mszy, wysłuchania mszy świętej. Czy jest tam głębokie spotkanie? Jeżeli nie ma, to to jest oczywisty element kryzysu. To jest oczywista rzecz, która musi doprowadzić do kryzysu. Bo Jezus jest centrum Ewangelii. Bo Jezus jest centrum Kościoła. Jeśli chcemy, by Kościół odnowił się, ożywił się, to zacznijmy od siebie i zacznijmy od głębokiej modlitwy. Jaka jest Twoja modlitwa?
Święta Teresa już w XVI wieku zauważyła, że czas rozmyślania, czyli takiego czasu właśnie szczerego słuchania i mówienia do Boga, jest kluczowy. Że pierwsze, co nam zanika w życiu duchowym, kiedy słabniemy, kiedy zaczynamy wchodzić w kryzys, to jest to. Zaniknie nam rozmyślanie. Zaniknie nam ta modlitwa głębi. Będzie może modlitwa zewnętrzna, może będą sakramenty zewnętrznie, ale nie będzie głębi w tym. Bez głębi, bez tego wypłyń na głębię, wpadniemy szybko w kryzys. Nie pytam się o to, czy się modlisz, ale pytam się, czy jest modlitwa ciszy, modlitwa głębi, modlitwa uwielbienia. Czy jest ta modlitwa, w której spotykasz się ty i On, twarzą w twarz? Czy czujesz się po modlitwie pusty? Czy czujesz, że po modlitwie to był czas, w którym te myśli twoje ci gdzieś biegały, uciekały, zajmowały się czymś innym, a chciałeś tylko się pomodlić dla świętego spokoju, dla jakiejś takiej psychicznej ulgi, dla jakiegoś takiego religijnego zadowolenia, że coś zrobiłem, poczucia obowiązku religijnego. Wychodzenie z kryzysu to jest wchodzenie w głęboką modlitwę. Zawsze przez 2000 lat Kościoła. Stawiam Ci więc wyzwanie na te najbliższe dni. Daj sobie czas głębokiej modlitwy. Zawalcz o czas głębokiej modlitwy. Zawalcz o czas, by zatrzymać się w ciszy. Niech to będzie 10 minut choćby, 15, kwadrans. 1% dnia to jest kwadrans. Ale niech to będzie czas, w którym spotykasz się, rozmawiasz. Może być Ci trudno na początek? Tak. Ale tak jak w relacji z drugim człowiekiem, kiedy spędzamy razem czas, ta relacja się pogłębia i mamy coraz więcej sobie do powiedzenia, tak i tutaj odkryjesz głębię, piękno, ale też niesamowite spotkanie, słyszenie Bożych natchnień. O to się modlę, by nasz Kościół, Kościół katolicki, by każdy z nas, każdy z wierzących był człowiekiem głębokiej modlitwy. Niech tak się stanie. Amen.